Dzień dobry, witam na kanale Tam i z powrotem, ja was z tej strony. Dzisiaj kolejne wykopki z Kaszubem, także zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Pamiętajcie, że cały czas trwa akcja Pomaganie dla Agaty. Niedługo rusza kolejna fajna akcja, ale o tym, o szczegółach tej akcji już niedługo, ale zbierajcie, zbierajcie fanty, zbierajcie pieniążki, bo będzie naprawdę ciekawie. Cóż, ja nie przedłużam, biorę sprzęt i lecę do Kaszuba. Jest i on! Kaszubski poszukiwacz. Chodź tu. Co prawda pół litra nie było. Wziąłem ci litra. No litra ci wziąłem, no bo chciałeś pół litra, ale nie było litra.
Bocian przeleciał?
Tak, bocian przeleciał. Dobra, to lecimy do pierwszego. A, witam cię serdecznie.
Przerwa, nie?
Tak, proszę cię bardzo.
No też sobie małą, ale to będzie lepsze.
Masz literka. Dobra, lecimy do pierwszego sygnału w ziemi. No to lecimy z pierwszym sygnałem. Troszeczkę taki pomieszane, ale nastąpiła zmiana ustawień na program General i zobaczymy, jak sobie dzisiaj Manti poradzi. Jeszcze w dołku. Coś trafił. <laughs> To twój szkło też wykrywa?
Szkło i meteoryty.
Kurczę. Chyba jednak zainwestuję.
A ty dżownicę na pewno.
<laughs> Zainwestuję w legendę.
Jest was mało.
A ja zaczynam od kapselka. Kolejny sygnał 36. Ten już jest dużo ładniejszy. Nawet wykopany. Także zobaczymy, co będzie tym razem. Jest gdzieś tutaj. To jeszcze jakbym nie namierzał obrączki, to byłoby super. Dobra, mam w grudce. <laughs> A nie mogę. <laughs> Zaczynamy od monetki. Jako z lepszych fantów. Czy nie monetka?
No jest monetka, oczywiście. Myślałem, że to guzik z początku. Tylko co to za monetka? Ciężko będzie rozszyfrować. No nic, będziecie mieli lepsze zdjęcie na... A nie! <laughs> Zaczynamy od współczesnego, 2 groszy. Mega. Kolejny sygnał, 47, już wykopany. Jest gdzieś tutaj. A co będzie drugim razem? No to chyba mamy kawałek pierścienia wiodącego. Kolejny sygnał, 45. Jest jeszcze w dołku. I co tym razem? O, tym razem mamy kawałek harmoniki. Słuchajcie, lecimy do Kaszuba, bo znalazł coś fajnego. Chwal się, panie. Coś tam wytrzaskał.
Chodź, pokaż trochę doniszczona trochę.
O, no poniatowski. No, przepiękny. Trochę zajedzony, ale ładnie widać.
Jeszcze. Jeszcze niż poprzednia, nie?
O panie, ale żeś nakosił. To jest ten, znaczy to nie jest carski.
Carski. Carski, bo on ma ten ogonek dłuższy. Królestwo Polskie ma krótszy ogonek jakby równo z piątką, nie?
A to nie jest Napoleon przypadkiem?
Nie.
Piątka?
Nie, carski bym ustawił.
To jest piątka napoleońska.
O co zakład?
No dobra, nie spieram się. <laughs> No ale pogratulować zwycięzcy.
Wygrałem. <laughs>
Kaszub trafił guzik. Ja tutaj mam też sygnał.
No chyba zobaczysz ciekawostkę, jak to jest.
20. O, proszę, mam drugą monetkę.
Jaką? 20 groszy znalazłem.
<laughs> Znowu współczesna, nie mogę.
Aha, to są 20 groszy. A też znalazłem 20 groszy tam.
Ale numer. Sygnał 35 już wykopany. I coś jest tutaj w tej grudce. No to sprawdzamy. O proszę. Koninka. Kolejna mała koninka. I super. Kolejny sygnał i wyskakuje kolejna krągłość. Ale to raczej nie będzie monetka, a guzik. Ale zobaczymy co tym razem. Ale chyba nic na nim. Chyba nic na nim nie będzie. Oprócz tego, że jest fajny, bo cały z uszkiem kompletny.
Ale tak zwany no name. Ale jak najbardziej cieszy. Kurczę, sygnał strasznie cichy. 89, 90 i to tak lekko, lekko słyszalny. Ale coś jest przede mną. Coś jest przede mną. Jest tu w grudce. I sprawdzamy, co to jest.
Przepraszam, do kogo mówisz?
Haha! Mamy krągłość. No szkoda, że nie sreberko. <laughs>
Tylko złotko, ja?
Nie, kopiejka. Kopiejka i to prawdopodobnie będzie 3 kopiejki. Jest lapsik.
Mhm.
No.
Fajnie dzwoniło? Fajnie.
Także trzecia monetka, ale powiem Ci, że strasznie cicho.
Cicho, głęboko może nie tego.
No. Słuchajcie, zostawiam wykrywacz na chwilę, bo Kaszub znowu coś trafił. I obstawiam, że rozwalił system.
Nie aż tak nie, ale sreberko jest.
Sreberko. O kurczę. <laughs> O panie.
Tym sprzętem, bardzo zobacz, tą łopatą.
<laughs> No pięknie.
Przed chwilą była 24, teraz jest 12 część terenu.
O kurde. No. No cudeńko. Gratulacje.
Baba reakcja.
<laughs>
Dzięki, ale chyba nie zazdrościsz, co?
No nie ma. Nie no w życiu, no co ty.
A jaki masz wykrywacz ogólnie?
Ja?
No.
<laughs> Manticore.
Ale z kablem, z kablem.
Tak, oczywiście, no kabel to podstawa, nie?
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, słuchajcie, mam sreberko. <laughs> Nie no, żeby nie było. Kaszubowi oddałem sreberko, niech się cieszy. Tym razem <laughs> ja mu przyniosłem szczęście. On mi dwa razy. No i fajnie, że i jemu się trafiło. A ja tutaj coś mam. A kawałek. Kawałek amelinium. No dobra, to czas na szybkie podsumowanko. Szaleństwa dzisiaj nie było. Dwie współczesne monetki, jeden PRL, kopiejeczka, raczej 3 kopiejki w jednej monecie. Kawałek łyżeczki, guziczek koninka, tu guziczek no name i jakaś blaszka, ale ozdobna. Także zobaczymy później po wyczyszczeniu, jak to wygląda. No to cóż, żegnamy się. <laughs> Ale nie na długo, nie na długo, mam nadzieję, że niedługo, <laughs> niedługo zawita z powrotem na te tereny.
Żegnamy cię, Tochtunia. Tochciunia, kurde.
Także wspólnie razem pokopiemy. Cóż, dzisiaj król wypadu.
Tyle monet.
No i sreberka. Także jak jesteście ciekawi, to wpadajcie do Kaszuba na filmik, na kanał, bo <laughs> naprawdę nakosił dzisiaj niesamowicie.
Podajcie.
Cóż, my lecimy.
Ja wracam do siebie na Kaszuby, a ty do siebie do domu po prostu, bo masz blisko.
Tak. Tak, ja wracam <laughs> do domu. Więc cóż, widzimy się w kolejnym odcinku, a kolejny filmik również z terenu, a gdzie to zobaczycie. Także do zobaczenia i dzięki, że jesteście. No, Kaszub już wraca do siebie. Ja tu jeszcze mam sygnał jeden. Tak sobie wracam do samochodu, bo samochód jest tam daleko. I mam ładny sygnał 54.
Jeszcze w dołku spróbuję go podkopać. Zobaczymy, może jeszcze coś wyjdzie ciekawego. Dobra, wykopane. O! Krągłość. No to mam monetkę. O, o. No nie wierzę. <laughs> No nie wierzę. <laughs> I ja wracam bez srebra dzisiaj. Znaczy wracam ze srebrem. <laughs> Bez srebra nie wracam. <laughs> Wow, ale dzień. Kurczę, kurczę, kolejny sygnał. Podobne ID. Odszedłem dosłownie chyba z 10 metrów. A nie, tym razem kolejna koninka. Słuchajcie, Kaszub wróci, ale zobaczcie, co ja znalazłem na oko dosłownie. Ja nie mogę. <laughs> O panie, ale jakie ładne. To zabieram. <laughs> Jest.
Jeleń.
Wierzę. <laughs> Kolejny ładny sygnał, już się mieliśmy pożegnać. Tam jest Kaszubski, o dokładnie tam. <laughs> Ja mam dołek i kolejny ładny sygnał. I już wam pokazuję.
Kolejny ładny sygnał.
A, się odkleił. Zobaczcie. Jest kolejny. Jest kolejny guziczek. Ale czy coś na nim będzie widać? No to już zobaczycie na podsumowaniu najwyżej.
Pokaż. No nic nie czuć.
Coś przybija właśnie, ale...
Z tyłu masz jak sygnał.
No jest sygnatura jakaś. No. Także kolejny do kolekcji.
No na razie.
No to ja dzisiaj szybko do samochodu nie dojdę. Kaszub już poszedł, ja mam... A ja mam. <laughs> A ja mam monetkę, którą właśnie pozdrawiam Kaszubskiego. <laughs> Grosik międzywojnia. No nie wierzę. Czy u was też tak zawsze jest, że jak schodzicie, to fanty dopiero zaczynają sypać? <laughs> No kolejny guzik, no kolejny guzik. I ten będzie przepiękny. Ten będzie przepiękny. O kurczę. No nie wierzę dosłownie. Ależ cudowny. O wow. <laughs> Niesamowity dzisiaj wypad. Mega. No a co wy na to powiecie?
Co wy na to powiecie? Wpada. Obstawiam, że albo od jakiegoś medalu, albo jakaś od zegarka. No <laughs> nie, no dosłownie ten wypad to jest dzisiaj kosmos. No zobaczymy, co teraz. Nie no, ja dzisiaj dosłownie nie wierzę. Klamra na wierzchu. Kurczę, no wygląda, jakby ktoś ją wyrzucił. No to zobaczcie, samochód mam tu. <laughs> Jeszcze na sam koniec sygnał. Co tym razem? No nie no. <laughs> Jeszcze na sam koniec. Jeszcze na sam koniec. Monetka. <laughs> No. Zacząłem współcześnie i kończę współcześnie. <laughs> Jest dwójeczka, ale numer. <laughs> I tak można kończyć poszukiwania. Dosłownie tu była ta dwójka. Tu mam kolejny podobny sygnał. <laughs> I zgadnijcie, co jest. Kolejna moneta. A nie. A nie, to jest guzik. To jest guzik, tylko czy LWP? Jest Ludowe Wojsko Polskie. <laughs> No jednak kończymy guzikiem. Ja już mówiłem o końcu filmu <laughs> i o ostatnim fancie. No niestety jeszcze nie. Słuchaj, <laughs> jest kolejna krągłość. Jest kolejna krągłość. I jest kolejny guzik. Ale jaki to będzie guzik? Też Ludowe Wojsko Polskie. Jest co prawda zajechany. Ale tylko niech ja znajdę. Tak, kolejny guzik z Ludowego Wojska Polskiego. Teraz to już na pewno koniec, bo wykrywacz wyłączony. Ja pakuję się do samochodu, lecę do domu. Podsumowanie oczywiście wszystkich fantów będziecie mieli na sam koniec, bo na sam koniec było małe zaskoczenie. Sreberko plus guziki. Kaszub już poszedł do siebie. Mam nadzieję, że całkiem niedługo się zobaczymy. I cóż, a my teraz widzimy się w kolejnym <laughs> odcinku. Do zobaczenia. Hej, dzięki, że jesteście.